Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na dzisiejszego tarota. Dzisiaj mamy niedzielę, 18 kwietnia. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Niedziela, 18 kwietnia dla wszystkich znaków zodiaku. Niedziela, 18 kwietnia dla wszystkich znaków zodiaku. Jaki będzie ten dzień? Niedziela, 18 kwietnia. Zaczynamy standardowo od osób spod znaku barana. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, tutaj karta ogólnie informuje o jakichś blokadach, tak więc w dniu dzisiejszym możecie poczuć, że nic Wam nie wychodzi. Karta też przestrzega właśnie przed tym, żeby nie wchodzić dziś w żadne nowe projekty, jakieś nowe znajomości. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, w dniu dzisiejszym możecie się poczuć troszeczkę słabiej emocjonalnie, możecie poczuć się lekko depresyjnie, przemęczeni. Może być też taka sytuacja, że poczujecie, że osoba bliska waszemu sercu wsadziła Wam przysłowiowy nóż w plecy. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt, tutaj też może być dość ciężki dzień, ale taki ciężki fizycznie. Możecie wziąć na siebie troszeczkę zbyt dużo obowiązków pracy, możecie poczuć się też nadzwyczajnie w świecie zmęczeni. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, wy kochani w dniu dzisiejszym uważajcie na nieoczekiwane przeszkody i problemy. W dniu dzisiejszym też nie radziłabym raczej niczego nowego rozpoczynać, no bo niestety nie ma szansy bytu, żeby dana sytuacja, dana rzecz przetrwała troszeczkę dłużej, tak więc nie radziłabym wchodzić w różnego rodzaju jakieś stałe związki, czy też rozpoczynać coś nowego. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, tutaj karta też informuje o tym, żebyście w dniu dzisiejszym nie patrzyli na świat przez różowe okulary, a żebyście uważali na to, co ktoś Wam obiecuje, no bo niestety nic może z tego oficjalnie nie wyjść. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku panny, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z osobą bardzo uduchowioną, z osobą, która ma dużą wiedzę w danym temacie. Może też to symbolizować, żebyście wy w dniu dzisiejszym, że tak powiem, przeprowadzili taką rozmowę sami ze sobą, rozmowę z własnym wnętrzem. Tu też karta może symbolizować dla osób samotnych, że w dniu dzisiejszym poznacie mężczyznę, który może się okazać, że już jest osobą zajętą. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi.
Tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z osobami toksycznymi lub też z wydarzeniami toksycznymi. Tak więc uważajcie na różnego rodzaju używki, na alkohol, na narkotyki, na różnego rodzaju gry hazardowe. Tutaj też karta może symbolizować o różnego rodzaju dolegliwościach cielesnych. Możecie złapać jakiegoś wirusa bądź też jakieś przeziębienie. Jeżeli chodzi o skorpiony, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie śmiało inwestować swoje pieniądze w coś nowego. Może też się pojawić jakaś nowa propozycja zawodowa. Jeżeli chodzi o strzelce, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym śmiało możecie polegać na swojej intuicji, na swoich przeczuciach. Możecie śmiało zaglądać w przyszłość. Jest to też dobry dzień do medytacji, do tego, żeby inwestować w swoją wiedzę. Możecie też się czymś nowym zainteresować. Może też przytrafić się taka sytuacja, że w dniu dzisiejszym na przykład dowiecie się o czymś, co było przed Wami ukrywane. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku koziorożca, w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z osobami, które pracują w sektorze jakimś finansowym bądź też zawodowym. Możecie mieć na przykład kontakt z własną przełożoną. Jeżeli dziś jest niedziela, to jeżeli ogólnie nie pracujecie w niedzielę, może się przytrafić taka sytuacja, że właśnie wasza szefowa lub też szef do Was się odezwie. Jest też to dobry dzień na to, żeby zainwestować w coś cennego, coś drogiego możecie śmiało sobie kupić. Jeżeli jesteście na przykład osobami samotnymi, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać kobietę dobrze sytuowaną. Jest też to dobry dzień na to, żeby na przykład poszukać sobie pracy. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wodnika, wy dzisiaj, kochani, uważajcie na różnego rodzaju oszustwa, na niejasne sytuacje, możecie poczuć się oszukani. Tutaj też karta przestrzega przed tym, żeby w dniu dzisiejszym za bardzo nie cwaniakować. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, tutaj karta informuje, że dzień dzisiejszy będzie dniem bardzo rodzinnym, bardzo przyjacielskim, przyjaznym. Może być taka sytuacja, że wybierzecie się na jakąś imprezkę rodzinną lub też dowiecie się na przykład o jakimś nowym dziecku w rodzinie. Jeżeli na przykład wy planujecie dziecko, to też jest to dobry czas, żeby podążać w tą stronę. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam na jutro. Pa, pa!